Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na marzec 2023 dla wagi. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję dla Was karty. Pierwsza karta to jest zdrowie. Gwiazda. Uczucia. Paź buław. Praca. Siódemka monet. Finanse. Dwójka buław. Rodzina i przyjaciele. Diabeł. Czego nie widzisz? Sprawiedliwość. Niemiłe w tym miesiącu. Sześć mieczy. Miłe w tym miesiącu. Trójka buław. Dołożę kartę. Księżyc. Zdrowie. Gwiazda. Duży powrót do zdrowia. To, co nam się nie udało za pierwszym razem, pójdzie za drugim razem. Albo już poszła za drugim razem. Należy zwrócić uwagę na płyny w organizmie, bo tego może być mało. Pij wodę. Uczucia. Paź buław. W tym miesiącu entuzjastycznie podejdziemy do swojego życia. Pozyskamy nowe perspektywy. Jest ogień, jest moc. Człowiek jest przepełniony radością życia. Wyrazimy siebie. Podkreślimy własną indywidualność. Niektórzy nawiążą ciekawe znajomości. Poczuj w sobie pasję. Również w tym miesiącu wykażemy się dużym temperamentem. Stworzymy coś nowe. Stworzymy coś nowego. Stworzymy coś dla siebie. Praca, 7 monet. Na zyski, na owoce swojej pracy trzeba poczekać. Z tego zbierzemy owoce, ale trzeba poczekać. Niektórzy będą wykonywać pracę zdalną. Niektórzy będą wykonywać pracę w samotności. A niektórzy poszukają i znajdą pracę na własny rachunek, na własną rękę.
Finanse, dwójka buław. W tym miesiącu możemy mieć dylemat, co dalej, którą drogą iść, jakie podjąć działania, które dotyczą finansów czy inwestycji. Tutaj sukces jest. Jest sukces finansowy, ale trzeba ścisnąć pasa i podjąć duże wyrzeczenie. Rodzina i przyjaciele, diabeł. To jest takie nakręcanie się. To też jest przywiązanie się do czegoś albo do kogoś w niezdrowy i niehonorowy sposób. Tutaj może być zaprzedana dusza lub ktoś z naszego otoczenia, nasza rodzina czy przyjaciele mogą sprzedać swoją duszę, aby z kimś być. Również rodzina może naciskać. To też jest lęk, honor. Często diabeł pokazuje używki, alkohol, zdradę. Czego nie widzisz? Sprawiedliwość. Nie widzisz roszczeń. Należy się. Nie widzisz surowego podejścia do sytuacji. Ignorujesz wybaczenie. Człowiek nie chce zerwać ze złymi nawykami. Człowiek nie chce zerwać złe więzi. Również nie widzimy korzystnej podpisanej umowy, kontraktu. Tutaj jest duża sprawiedliwość. Duża sprawiedliwość za swoje działania albo czyjeś działania. Nie chcesz zobaczyć swoich decyzji z przeszłości. I przyszła sprawiedliwość. I to rozliczyła. Grubo. Ale to jest sprawiedliwość. Ja do sprawiedliwości mam duży szacunek, bo ona tnie ostro to, co nie jest dla nas, co nam nie służy. Niemiłe w tym miesiącu szóstka mieczy. Tutaj jest brak natychmiastowego rozwiązania, natychmiastowego działania. Nie chcemy czekać. Również odmówiliśmy albo nam odmówią pomoc. To jest zmiana naszych planów. Zmiana naszych planów spowoduje u nas rozczarowanie, bo nie mamy cierpliwości. Nie mamy cierpliwości czekać. Tutaj trzeba zmienić poglądy, zmienić działania, aby był dobry przepływ. Niektórzy odłożą podróż na inny termin.
Miłe w tym miesiącu trójka buław i księżyc. Miłe będzie, że porzucimy lęki, które wpędziły nas w schizę. Również zaplanujemy swoją przyszłość. Poprosimy o pomoc, która będzie skuteczna. Poproś pomoc w sprawie depresji. Dużo spraw się wyjaśni. Prawda zostanie odkryta. I to da nam takie uwolnienie od lęku. Tutaj też jest i powinna być dobra komunikacja między matką a córką. Zostaną naprawione więzi. Również należy zaplanować swoją daleką przyszłość, bo to naprawdę dobry da skutek. Również należy zmienić pracę, zmienić cały pogląd o tej sytuacji, bo to wszystko przyniesie nam dobry skutek. Również niektórzy powinni zmienić miejsce zamieszkania i nie przywiązywać się do niczego i do nikogo w niezdrowy sposób. I tego Wam życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.